Okej, sprofilowałem go. I teraz tam. Kurczę, to. Coś tu w ogóle jest. Sprawdźmy to. Syn szefa Związku Zawodowego Górników został znaleziony nieprzytomny po tym, jak kryminaliści wstrzyknęli mu narkotyki. W tej chwili ofiara poddawana jest leczeniu i terapii. Ministerstwo Porządku apeluje obywateli, by zachowali czujność i zapobiegali próbom wytwarzania i dystrybucji narkotyków. Pamiętaj, twoje dziecko może być następne. Okej. Okay. Czy nie ma tych? Nie ma. Sprawdź. Wejdziemy do ich domu. Zamontujemy kamery. O! No właśnie. Mam nadzieję, że nie idą. Że to kuchni idzie. Roza, Ronek, znaczy nie Roza. Ona się nazywała? Już nie pamiętam. Roza, tak, Roza Ranek. Okej, przeszukałem ich dom. Um, piszę tam szantaż w ogóle. Na niego. Naszego kolegi. Budzik nie. No, dobra, nieważne. Um, Jakub Krętaczewski. Mieszkanie drugie. Um, trzydzieści osiem. Okej, okay, szantaż jest już. Robić z biura. No i co, daje te pieniądze? Daje. To zaniczki dam. Dajmy mu szansę. Hmm. To Shimmera pogadam z nim, chyba nic z nim nie gadałem. Przedstaw się. Dzień dobry, mam na imię Karol. Jestem nowym zarządcą budynku. Nazywam się Klaus Schimmer. Będzie pan zarządzał budynkiem, który niegdyś należał do mojej rodziny? Niestety poprzedni zarządca zdążył doprowadzić go do ruiny. Mam nadzieję, że zrobi pan tu porządek. Dam za siebie wszystko. Zapytaj o dom.
Ten dom należał kiedyś do pana? Zgadza się. Był własnością mojej rodziny. Chciał urządzić w nim e, pensjonat dla uzdolnionych dzieci, ale zamiast tego przerobiono go na czynszową kamienicę. Nie jest tak źle. Nie widział pan bloków na poziomie D. Ma pan rację, zawsze mogło być gorzej. Przynajmniej jesteś, jesteśmy wolni. Na wolności można grać w, szycha, w szachy, to powód do, do radości. No to znaczy, że lubię grać w szachy. Może sprofiluję, sprofiluję innych tych użytkowników, na przykład tego. E, tego. O, Shimmer. Klaus Schimmer. Mieszkaniec pierwszy. Mężczyzna. E, Maria Schimmer. Nie, nie wiem. E, sprzedawca tytoniu. Sprzedawca tytoniu. Okej. O, o, no, robi narkotyki. Dobra, już mu nie damy takiej szansy. Ale najpierw ten, um, wpiszmy. Profiluj. E, Marek Ranek. E, mieszkanie trzecie. Mężczyzna. E, Roza Ranek. Nie pracuje. Czy co? Co nie wpisałem? Dobra, nieważne. Coś źle wpisałem, ale trudno mi się. Okej. Eee, nie, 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 nie. Ja wpiszę do tego, o. Dobra. Jakub Krętaczewski. Eee, mieszka w C. I złamał dyrektywę ósmą. No i gliny jadą. A właśnie, tak chamsko sobie postoję tutaj. O.
Kurde. A, z Shimmerką sobie pogadam, a czemu nie? Przedstaw się. Dzień dobry, mam na imię Karol. Jestem nowym zarządcą budynku. Miło pana poznać. Nazywam się Maria Shimmer. Prowadził pan tu swoją rodzinę? Tak właśnie się sprowadziliśmy. Miło mi pana, pa, było panią poznać. Przed, e, dobra, zakończ rozmowę. No. Się pożegnamy z tym gościem. No. Mm, zbierz wszystko. Dobra. Muszę montować mieszkanie drugie. Dobra. Remontuję. E, I może Alojzy Szpak zamieszka tu. Dobra, to nie ministerstwo. Okej. Już dzwonię. Wpisz numer. Jest tuż raport. E, to Ministerstwo Porządku. Gratulujemy z powodzeniem. Wykonaliście zlecone nam zadanie. W nagrodę prześlemy na, na wasze konto następującą sumę. tysiąc dolarów i dwieście pięćdziesiąt punktów autorytetu. Pamiętajcie, że nieodebrane telefony z ministerstwa zostanie ukarane grzywną. Nie możecie opuszczać domu i macie bezwzględny obowiązek odbierania telefonu. Nawet jeśli będziecie jedną nogą w grobie. Zrozumiano? Tak. Pozbyliście się wichrzyciela, teraz musicie wypytać lokatorów o Shimmera. Usta- ustalcie, co o nim sądzą i przygotujcie na tej podstawie jego profil. Bierzcie się do roboty, towarzyszu. To znaczy, że musimy wywalić tego. To porozmawiamy to porozmawiamy yy, z tymi. W następnym odcinku z Seanem Shimmerem i z Markiem Rankiem i Rozą Rankiem w następnym odcinku. To już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Elo.